Mówiłyśmy o tym, co to znaczy monofokalna plus. To znaczy, że jest to soczewka, która nie tylko zapewnia pacjentowi dobre widzenie do dali, ale też na pośrednie odległości. Jeśli chodzi o bliż, to też zależy od tego, jakiego pacjenta mamy. Natomiast uważam po tych swoich doświadczeniach okołorocznych, że nawet jeżeli nie stosujemy mini monowizji, mikromonowizji, chcemy po prostu zrobić emetropię, czyli ustawić pacjenta na tak zwane zero do dali, to ten pacjent do bliży jednak zyskuje chociażby to, że do czytania nie musi mieć okularów plus 2,5 plus 3, tylko plus 1,5, plus 2. Uważam, że ta jedna dioptria jednak robi różnicę i dodatkowo pozwala przy standardowej emetropii uzyskać taką dobrą odległość na taką odległość długości ramienia. To jest, jeśli chodzi o soczewkę, jeżeli mamy ustawienie pacjenta na emetropię. Natomiast możliwości tej soczewki są jednak większe w sytuacji, kiedy ustawiamy pacjenta na mini monowizję, ponieważ skrót angielski EMV, EMV to jest Enhanced Mono, przepraszam, Enhanced Monovision. Czyli jeżeli zastosujemy tą soczewkę przy wszczepach obuocznych na mini monowizję, bądź taką zalecaną przez Barretta pośrednią, moderate monovision, to jest znacznie lepsze angielskie określenie, to wtedy ten pacjent naprawdę dużo zyskuje. I tu, zwłaszcza jeżeli jest to pacjent młodszy, który z jakichś powodów różnych może się nie kwalifikować do soczewek dwu- czy trójogniskowych, bo na przykład dużo jeździ w nocy, bo na przykład pracuje przy komputerze, jest pacjentem takim też, takim detalistą i chciałby na wszystkie odległości dobrze widzieć, to można też oczywiście powiedzieć pacjentowi, taka soczewka nie istnieje, ale możemy też zaproponować tą soczewkę jako rozwiązanie takie zwłaszcza dla obuocznych wszczepów. Ja nie mówię o tym, żeby wszczepiać natychmiast do obu oczu, tylko że jeżeli mamy pacjenta z zaćmą i mamy pacjenta, który ma I tak, i tak operację mieć wykonane w obu oczach, to myślę, że należy powiedzieć też, że jedno oko zrobimy na emetropię, drugie zrobimy na mały minus. I trzeba też wytłumaczyć pacjentowi, że te oczy będą dobrze współpracować na różne odległości, ale tylko i wyłącznie, jeżeli będzie ten pacjent patrzył obuocznie. My trochę jako okuliści nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, bo często badamy jedno oko, potem drugie oko i ten pacjent widzi tą różnicę, a często też jak badamy pacjenta obuocznie, to się okazuje, że zwłaszcza na pośredniej odległości i do bliży ten pacjent znacznie lepiej sobie radzi, często bez korekcji, niż my oczekujemy. Jeśli chodzi o monofokalne soczewki, to ja pamiętam moje zainteresowania mikro, a właściwie mini monowizją już przy soczewkach jednoogniskowych i były takie sytuacje, kiedy ja tego pacjenta ustawiałam jedno oko na 0, drugie na minus 0,75, nawet na minus 1 do minus 1,25. Ale jednak przy soczewkach tych o jakiejś ulepszonej powierzchni, ja to zawsze mówię, że to są te soczewki o ulepszonej nieco powierzchni, zmodyfikowanej, to pacjent przy zastosowaniu monowizji, mikro, mini, moderate, to wszystko zależy od doświadczenia. Jednak to, że na odległości pośrednie większość tych pacjentów sobie świetnie radzi bez okularów, do dali też sobie bardzo dobrze radzą bez okularów, natomiast przy bliży zyskują to, że ten okular jest plus 1,5 do bliży, rzadko kiedy plus 2, zwłaszcza dla pacjentów takich jak ja, niedużych, z krótkimi rękami, którzy jeszcze są przyzwyczajeni, że tekst tu trzymają, to wtedy myślę, że tutaj to trzeba pamiętać, że może być troszkę więcej tych plusów, ale w porównaniu ze standardowymi monofokalnymi, kiedy najczęściej mówimy o korekcji do bliżej plus 2,5, plus 3, często plus 3,5, no to ja uważam, że jest różnica. Ja bym chciała nosić do bliży, tak jak teraz mam, plus 1,5, a nie plus 3, prawda? Więc myślę, że jest to bardzo dobre rozwiązanie i jest to też takie rozwiązanie, zwłaszcza dla pacjenta, który i z powodów różnych, zwłaszcza finansowych, ekonomicznych, nie decyduje się na rozwiązania typu premium, bo trzeba pamiętać, że w naszych polskich warunkach dopłat do soczewek nie ma. Wobec powyższego no, możemy tym pacjentom w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia zaproponować bardzo dobre rozwiązanie uniezależniające ich częściowo od okularów.